Cześć wszystkim, mam dla was dzisiaj coś nowego, ponieważ mm, ostatnimi czasy nie wrzucałem nic na kanał, raczej kilka dni, ponieważ naprawdę dużo grałem w Path of Exile i robiłem dla was poradnik mm, dla nowych graczy, ale niestety go jeszcze nie skończyłem i jest tak jakby w połowie zrobiony, więc chwilę jeszcze mi niczym wrzucę. Miałem nadzieję, że wrzucę go przed właśnie tym tygodniowym wyścigiem, ale jednak mi się nie udało. I teraz tak. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to Path of Exile, prawdopodobnie w tym audiologu dużo z niego nie zrozumiecie. Więc nie wiem, czy jest sens oglądać. Może wam w skrócie powiem, że jutro, czyli w sobotę o godzinie ósmej zaczyna się tygodniowy wyścig Nemessis, czyli wszyscy gracze zaczynają od zera i przez tydzień ścigają się, kto największy level wbije, ten po prostu tam dostaje punkt. Zaraz o tych punktach powiem. I ja wezmę w nim udział i prawdopodobnie to jest taki pierwszy filmik, który chciałem wam przedstawić mój pomysł na to, jaką postać zrobić właśnie w tym tygodniowym wyścigu i ogólnie o tym, co myślę w nim zdobyć. A inne filmiki, które będę wrzucał z tego tygodniowego wyścigu, prawdopodobnie codziennie, do czasu aż umrę albo odechce mi się, raczej jak umrę, to będzie nową postać zrobię. Po prostu będę wrzucał wam codziennie filmik nowy z tego, jak mi idzie po prostu. I to jeszcze tak może wspomnę, że w Nemessis, jeśli nasza postać umrze, to jest już koniec, musimy robić nową, więc jeśli kto, jak chociaż raz umrę w tym tygodniowym wyścigu, muszę robić nową postać i zaczynać od nowa. Co mam nadzieję, że się nie stanie. I może teraz jeszcze przejdę do takich um, ogólnych, tutaj jak widzicie są itemy i punkty. Punkty za ściganie się, to jest, patrzcie ile wyścigów jest, to jest cały chyba sezon szósty wyścigów. Ja troszeczkę się ścigałem, zdobyłem czterdzieści pięć punktów na razie, tam dostałem jakieś itemki powoli, nawet fajne, tych dwóch używam akurat na mojej jednej postaci, która jest pod zdobywanie magicznych przedmiotów. Bardzo fajna postać. Ale chciałem ten pierścionek, który jest moim zdaniem nawet fajny. Mogę go użyć na kilku postaciach. Więc troszeczkę punktów mi jeszcze trzeba, jak widzicie mam czterdzieści pięć, a czas sto trzydzieści pięć. Także tutaj właśnie w ten One Week Nemessis chciałem wziąć udział. I teraz tak, za co się dostaje te punkty tutaj? Pierwszy gracz na największym levelu dostaje siedemdziesiąt punktów, drugi sześćdziesiąt, tak dalej, tak dalej, aż do mm, top pięćset, którzy dostają dwa punkty. Ja bym chciał być w tym top pięćset, nie sądzę, że dam radę wyżej, chociaż jakbym dobił do top dwieście, to bym się naprawdę cieszył. Mój taki jakby cel to jest top pięćset, może top trzysta nawet, ale wiadomo, top pięćset od top dwieście jeden do pięćset miejsca dostają dwa punkty, więc czy tam będę dwieście trzeci, czy dwieście, czy czterysta dziewięćdziesiąty piąty, to wszystko jedno, byle być w tym top pięćset. Ale wiadomo, każde miejsce do góry będzie, będę się cieszył z niego. I jeszcze dostaje się za zdobycie danego levelu. Jak widzicie, od pięćdziesiątego można pięć, to jest najłatwiej, jakby ktoś na przykład chciał tylko punkty, dobija pięćdziesiąty piąty, pięćdziesiąty level i może sobie zostawić postać, jak Jak nie jest dedzi, to jest wszystko ok. A tu bym chciał dobić do siedemdziesiątego piątego, siedemdziesiątego dziewiątego levelu, czyli dwanaście punktów. Jeśli uda mi się wbić osiemdziesiąty, bo nawet nie myślę o osiemdziesiątym czwartym, chociaż jest taka szansa, naprawdę jakby mi się udało, jeśli cały mój plan wypali, to jest szansa, że dobiję do tego osiemdziesiątego czwartego, ale to jest naprawdę taki jakby, no plan, taki jakby drugi. Głównie chcę dobić na siedemdziesiąty piąty, siedemdziesiąty dziewiąty, to by było dwanaście punktów, czyli ogólnie bym miał czternaście punktów z tego wyścigu, co by było nawet spoko wynikiem. I teraz tak, może wam pokażę to, jakie mam, mam jakby... Ciągle myślę nad dwoma postaciami. Mam dwie postacie, już dwa drzewka sobie ułożyłem i ciągle nie wiem, które wybrać. Więc teraz wam pokażę te drzewka i może takie... Może tak powiem, że jeśli ktokolwiek, jak ktoś nie grał jeszcze w Path of Exile, to prawdopodobnie nie będzie wiedział, o czym tutaj mówię. Albo może, może troszeczkę się spróbuję wyjaśnić to i owo, więc jak będę pierdzielił głupoty, to po prostu zignorujcie mnie. Dobra, teraz tak. Pierwszą postacią, którą, nad którą myślę, jest Maruder. Maruder zaczyna w tym miejscu. I będzie to Maruder użyja, używający Infernal Blowa. Infernal Blow to jest taki skill, który jeśli uderza moba, to i on umrze, to jakby wybucha, zadając obrażenia wszystkim dookoła. Jeśli do tego Infernal Blowa dodam jeszcze Melee Splash, który tworzy tak, że każdy skill podłączony pod niego, yy, samo jego uderzenie z A O E, to po prostu będę zamiast jednego moba, będę uderzał kilka naraz. I te kilka mogą w jednej chwili wybuchnąć, tworzyć, tworząc jeszcze większą, większą, jakby to powiedzieć, yy, no dookoła siebie jeszcze większe miejsce tworzą, w którym, w którym będą obrażenia z tego wybuchu. Tak więc po prostu będzie taka jakby reakcja łańcuchowa. I powiem tak, co tutaj wybrałem? Jak widzicie, troszeczkę nawet dużo sobie wędrowałem po tym drzewku. To, co jest najważniejsze, to życie na Nemessis, więc jego życie, dlaczego? Bo po prostu mówiłem, jeden raz możemy tylko umrzeć, więc brałem wszystko, co się dało praktycznie, żeby zwiększyć swoją obronę. Tak więc jak zacząłem tutaj, brałem te wszystkie życia, tutaj jak widzicie czternaście procent życia, osiem, tutaj jakiś regen, osiem, tu znowu regen, tak dalej, aż tutaj mm, odporności dwanaście procent. Myślę, że Diamond Skin, diamentowa skóra jest nawet fajna, dwanaście procent do, odporności na, na żywioły jest spoko.
I tak, to co chciałem, dokąd chciałem dojść, to na pewno to drzewko, po, raczej to w to miejsce, ponieważ to jest od drzewka Sciona. Tu jest, jak widzicie, osiem, dwanaście, osiem, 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 osiem. Tu jest dwadzieścia maksymalnego H P, osiem procent, osiem procent, więc to jest naprawdę dużo życia. Plus jeszcze jest blisko tutaj dwadzieścia cztery procent więcej uników i pancerza, plus dziesięć procent odporności na żywioły, więc to miejsce jest na pewno takim, który chcę, do którego chcę dojść, więc jak widzicie, tutaj poszedłem tędy, to była najkrótsza droga. Po drodze, jak widzicie, zdobyłem na dużo obrażeń, to jest piętnaście procent, dziesięć, dziesięć, dziesięć i tu jest dwadzieścia, tu jest troszeczkę do attack speeda. Lecę tędy, tutaj mam po drodze jeszcze dwa razy dwanaście procent H P, więc sobie na pewno to wezmę. To mi da duży boost. I tak, tu jest Blood Drinker, który daje mi jakby jak graliście w LoL'a Lifesteala. dwa procent mojego damage'u zmienia się, na, znaczy odwraca mi życie. To wziąłem, ale to wezmę dopiero nie, nie od razu. Nie od razu po drodze, tylko tam wyż, na wyższym levelu, ponieważ na samym początku y, moje, moje obrażenia będą aż tak duże, żeby mi się tak dużo z, z życia zwracało, zwracało. Ale jak dojdę na przykład do poziomu trzeciego trudności, czyli do merca, to będzie mi się naprawdę opłacało, więc wtedy dopiero wezmę sobie to. Lecę tutaj dalej i tutaj znowu troszeczkę do życia i do obrażeń, więc naprawdę fajne te noty, y, notesy. Mm. Tutaj mam trochę dexa. Jakbym potrzebował na przykład do jakiejś skilli, czy do jakiegoś ekwipunku i by mi brakowało dexa, bo sobie wezmę sobie tą trzydziestkę. Tu mam trzydzieści inteligencji, w razie czego mogę też sobie ją wziąć. I lecimy do góry. I jesteśmy w tym drzewku. Po drodze jeszcze biorę sobie tutaj aż dwadzieścia jeden procent attack speeda, co po prostu zwiększy mi naprawdę mm, przyjemność z gry. Powiem wam tak, naprawdę przyjemność, bo tak to powoli, tak tym maruderem bijemy, tym bijemy, a jak weźmiemy to, jest naprawdę bardzo fajnie. I tak, mm, to będzie taki jakby pierwszy mój kierunek. I jak już wezmę to, to mam do wyboru, mogę pójść albo tutaj, albo tutaj. Co ja tutaj mam? Z tej strony mam tak, z tej strony mam dużo więcej H P, to jest, patrzcie, node, który daje osiemnaście procent, więc to jest jedna rzecz, którą na pewno będę chciał wziąć. Ale nie wiem, czy wezmę ją od razu, czy troszeczkę później. I na pewno będę chciał wziąć Wrecking Ball. Dlaczego? piętnaście procent obrażeń, dziesięć procent attack speeda. To mi da taki boost do obrażeń, że będzie ło, głowa mała. Naprawdę będzie zajebiście. Ale z drugiej strony, z tej strony. Co z tej strony mam? Hmm. Tak w ogóle myślę, czy by czasem nie pójść w takim takim, jakby to powiedzieć, jakby wycofać się z tych dwóch. Nie, nie opłaca mi się to, bo tak myślałem, żeby się z tych dwóch wycofać i tędy pójść i tu jeszcze armora zdobyć, ale tego armora w razie czego jak będę, będę potrzebował, to sobie po prostu tędy pójdę i nie będę tracił tutaj dwóch punktów.
Tak więc idziemy tędy. I tutaj znowu do obrażeń jakieś noty i tu H P osiem, dwanaście i procent do procent regeneracji życia. Mm, więc nad fajnie. Tutaj znowu damage. I troszeczkę normalnego życia, tak żeby mi się te procenty coraz więcej dawały. I tu znowu życie, regeneracja i troszeczkę więcej odporności, ponieważ odporność na pewno będę chciał mieć na maksa w każdy, na każdym poziomie trudności. Wiadomo, że coraz większy poziom trudności, coraz mniej tej odporności mamy. Więc będę musiał się na pewno postarać, żeby mieć to na maksa, tak żebym mógł przeżyć. I ostatnia rzecz, mm, może nie ostatnia, ale tą, którą na pewno będę chciał złapać, to jest tutaj dwanaście procent attack speeda. A co jest ważniejsze, to to. Ignore all movement penalties from armor, czyli jeśli noszę sobie zbroję, to ona mnie spowalnia. A jak wezmę sobie to, to po prostu nie będę miał tego, jakby to powiedzieć, minusa znoszenia zbroi, czyli spowolnienia. Czyli to po prostu mi da naprawdę dużego speeda, co pozwoli mi dużo szybciej czyścić mapy, co będzie bardzo, bardzo, bardzo fajne. Jest jeszcze jedna rzecz, którą bym mógłbym wziąć, to Iron Reflex, czyli zmienia mi wszystkie uniki w armor, co by dało mi na przykład naprawdę dużo, ponieważ tym maruderem ja będę pra- prawdopodobnie cały czas na przodzie linii, czyli nie będę mógł, będę musiał mieć tej obrony dużo, ponieważ inaczej po prostu umrę, a tego bym nie chciał. Więc pewnie też będę sobie ten styl jednak wezmę. No ale nic, tak by było moje drzewko z Maruderem. Mogę wam jeszcze wspomnieć, jakie inne skille będę nosił. Oprócz właśnie Infernal Blowa, który tam będzie mieć podłączony prawdopodobnie cztery inne skille supportowe do niego. Będę nosił jeszcze aury. Aury pewnie będzie Hatred. To jest jedna z moich ulubionych aur, mamy praktycznie na każdej postaci. Zmienia moje fizyczne obrażenia w lodowe, tam ileś tam procent, chyba trzydzieści procent, więc to jest naprawdę fajny, fajna aura. A druga to pewnie będzie jakaś do obrony, czyli albo Grace, albo Determination. Jedno daje więcej uników, druga więcej pancerza, więc co z tego, a może Vitality jeszcze wezmę sobie, czyli więcej regenu. Nie jestem pewien, albo jeszcze jest inna opcja, że jak nie będę miał na przykład w itemach mm, złapanych na maksa odporności, to będę weźmie sobie jeszcze Purity of Elements, co mi daje do wszystkich odporności tam chyba dwadzieścia parę procent, to jest naprawdę dużo. Hmm. I oprócz aur będę chodził też z Cast on Damage Taken. Czyli jeśli dostanę jak na przykład pięćset obrażeń, to jakiś skill się uaktywnia. I tym skillem będzie pewnie Enduring Cry, który daje mi jakby takie punkty. Tutaj powiem wam Endury, Endurance Charge, Charge, które dają mi takie coś, że zmniejszają mi obrażenia, które ja dostaję od potworów fizyczne. Czyli na przykład jak jakiś podejdzie do mnie i mnie uderzy, tam ileś tam procent mniej będę dostawał, więc to naprawdę du- dużo zwiększa moją odporność, więc chciałem właśnie tak, pomyślałem o tym, że ta postać była nawet Znaczy, żeby czyściła szybko mapy, czyli to jest jakbym... To jest postać, jakbym chciał agresyw-, grać agresywnie. Ale zarazem ma dużo obrony i dużo życia, żebym po prostu nie stracił na tym, że, że no, padnę w drugi dzień i stracę na przykład te dwa, dwa dni. I może przejdźmy teraz do drugiej postaci, która jest jakby na razie moim faworytem. Jest to Ranger, ale który nie będzie się, Ranger, czyli łucznik, który nie będzie się posługiwał łukiem, tylko posługiwał się dwuręcznym mieczem. I będzie on używał umiejętności, którą na samym początku dostaje Scion, czyli Spectral Throw, który jakby rzuca moim mieczem i ten miecz do mnie wraca. I wszystkie moby, wszystkie potworki po jego, na jego drodze dostają damage w jedną i w drugą stronę. Po prostu zrobię sobie Sciona, do, przejdę tam do miasta pierwszego, wrzucę do skrzynki sobie ten y, Spectral Throw i założę sobie Rangera. To to stracę nie wiem ile, z pięć minut, a po prostu będę miał od razu od samego pierwszego levelu już tą umiejętność na Rangerze. I jak widzicie, to drzewko jest bardzo podobne. Po prostu zaczęliśmy w innym miejscu, ale co tu, czym się różni? Tym, że na przykład tutaj złapaliśmy sobie Fire Bolts, co mi po prostu da do... Czekajcie chwilę. <coughs> Do obrażeń pocisku, bo teraz już nie będzie melee physical damage. Melee physical damage, czyli na przykład to mnie nie interesuje, ponieważ to mi nic nie daje, bo ja będę rzucał, czyli będę jakby ranger. I czyli pociskami będę rzucał. Moja, moj, mój miecz będzie pociskiem tak jakby. Więc to mi daje dużo, dwanaście procent. Mm, tak samo jak tutaj zaczynam, to widzicie tutaj osiem, osiem procent, tutaj mi daje dwadzieścia do szybkości pocisków i piętnaście do damage'u, więc to na pewno wezmę. Tutaj jakieś życie na samym początku, żebym miał, żebym nie zleził tak szybko. Iron Reflex jeszcze nie jestem pewien, ale możliwe, że też tu wezmę. Tu jest tak samo. Mm, tu jest praktycznie tak samo. Tutaj prawdopodobnie jak mi starczy, to wezmę też te. Czyli co by tu jeszcze można powiedzieć o tym? A, tutaj jest Iron Grip. To jest siła, daje nam bonus do, do obrażeń mm, fizycznych z bliska, czyli do melee. Melee, czy jak się to mówi. Ale jeśli wezmę to, to tak samo do moich pocisków ta siła będzie dawała bonus. A jak widzicie, tutaj mam, patrz, dziesięć, dziesięć, tutaj dziesięć, dziesięć. Po drodze, jak strasznie dużo dziesiątek zdobędę, tak samo tutaj troszeczkę dyszek. W razie czego jakby mi brakowało siły, to sobie tutaj wezmę siłę, tu mam inteligencję. Tak samo potem tutaj inteligencję, tutaj zręczność. Więc po prostu mi doda duży buff do mm, obrażeń. I jak na razie myślę, że ta postać, to postać będzie mi się lepiej grała, ponieważ ona będzie, jakby to powiedzieć, ona będzie z daleka atakowała i ona będzie bardziej bezpieczna i bardziej defensywna. Tak samo jest dużo H P w niej, dużo H P zebrałem, tutaj Thick Skin, całe to drzewko, trochę tutaj.
Tutaj jak widzicie armora wziąłem po drodze. Więc to jest nawet bardzo fajna postać. I myślę, że właśnie ją zrobię, chociaż ten Infernal Blower cały czas mi siedzi w głowie i no nie wiem sam już kogo zrobić, naprawdę. Pewnie ostatnie minuty przed wyścigiem będę oglądał jakiegoś streamera i o, chyba jednak to zrobię i po prostu pyk. Który z tych dwóch na pewno. Mam nadzieję, że wam się podobało. Co tu jeszcze mogę wzi-, zrobić? Mogę jeszcze wziąć tutaj, czyli podwaja moją szansę uniknięcia ym, ataku od pocisków, czyli na przykład jakieś spele, jak będą le-, a nie, spele chyba nie, ale na przykład strzały, będą do mnie strzelać i tak dalej, to będę mógł unikać. To jest zawsze raz, dwa, trzy, cztery i potem bym mógł pójść nawet w górę i złapać jeszcze tutaj te notesy, to jest aż dwadzieścia osiem procent więcej H P, więc troszeczkę dużo. I to by było na tyle, myślę. Mm, więc jak mówiłem, codziennie będę próbował wstawić filmik. Troszeczkę mi to czasu będzie zajmowało i pewnie dlatego też będę miał mniej w levelu, ale będę się starał. Bardzo che-, bardzo bym chciał, żebym mógł, mm, streamować to, ale niestety mój internet jest zbyt słaby, żeby utrzymać streama, a komputer pewnie zbyt słaby, żeby mi gra dobrze chodziła, pewnie bym musiał włączyć tam ten, mm, ten trik, co się można praktycznie grę zamienić w kwadraty, a dalej można grać. Znaczy cała, cała mapa praktycznie to są same kwadraty, a nasza postać ładnie wygląda. Mm, więc to by było na tyle. Przejdźmy może znowu tutaj do tego. Jak widzicie, za jeden dzień i dwa, dwie godziny czterdzieści siedem minut wystartuję, więc ja pewnie wyśpię się dzisiaj. Jutro zrobię jakieś zakupy sobie żarcia na noc przygotuję, tak żeby właśnie ten pierwszy, mm, pierwszy dzień dojść do praktycznie do trzeciego poziomu trudności, przejść cały pierwszy normal, wszystkie trzy akty i na Cruel przynajmniej te dwa akty bym przeszedł, a trzeciego, trzeci akt, z trzecim aktem będzie taki problem, że na Cruel, czyli na drugim poziomie trudności, mm, Dominus, Dominus, coś tam, A Touch of God, będzie naprawdę ciężki, więc albo sobie, mm, znajdę jakieś party wtedy, albo kupię od kogoś, żeby mnie zabił, bo na pewno, na pewno będą ludzie, którzy wyprzedzą mnie i to o bardzo dużo wyprzedzą mnie, pewnie będę jakby tak jakby powiedzieć, dw-, jak ja będę kończył pierwszy, mm, pierwszy poziom trudności, oni będą już praktycznie pod koniec, y, drugiego. Tak więc od takiej osoby może sobie kupię po prostu zabicie Dominiusa, ja tam, nie wiem, Alch-, o, Alchemy Orb albo nie wiem, Chaos mu dam, co na początku nie będzie aż tak dużo, a on mi po prostu zabije i będę bezpieczny, będę mógł sobie expić w mercu, a wiadomo, w mercu to już dużo lepiej nam idzie ten exp. Pewnie w pierwszym akcie sobie nalicz, spełnię, nalecz, spełnię, speł-, spędzę sobie kilka godzin dobrych, czym dopiero pójdę na Brutusa.
Oj, mam tyle pomysłów co do tego wyścigu, więc mam nadzieję, że się mi uda wszystko i fajnie zrobić to, co chcę. I mam nadzieję, że to będziecie zaciekawieni tym i będziecie chcieli oglądać te moje zmagania z tym, więc ja się z wami żegnam i widzimy się w niedzielę. Właśnie, jeszcze nie wspomniałem, że przez ten tydzień nie będzie pojawiały się u mnie filmiki z innych gier, będzie to tylko Path of Exile i ten tygodniowy wyścig, ponieważ nie miałem czasu, żeby nagrywać co innego. Tak więc jak jeszcze raz mówię, wami się żegnam, widzimy się w niedzielę z, z właśnie sprawozdaniem z pierwszego dnia. I to tyle, na razie, pa!